Brak precyzyjnie określonych celów biznesowych to brak możliwości monitorowania efektów pracy Twojej firmy, bo nie wiedząc, do czego dążysz, nie wiesz, czy Twój biznes idzie w dobrym kierunku. Dlaczego tak ważne jest, abyśmy wspólnie zastanowili się, po co właściwie inwestujesz w marketing? Bo musisz wiedzieć, jakie konkretne korzyści możesz z niego czerpać. Czy Twoim celem jest zwiększenie widoczności w wyszukiwarce Google, aby dotrzeć do szerszej grupy potencjalnych klientów? Czy może kluczowa jest dla Ciebie liczba wypełnionych formularzy kontaktowych na stronie, które oznaczają bezpośrednie zainteresowanie? A może wolisz skupić się na finalnej konwersji, czyli na konkretnej liczbie nowych klientów, którzy dokonują zakupu lub skorzystają z Twojej usługi? Nasze podejście opiera się na twardych danych, dlatego wspólnie ustalimy, ile powinien wynieść Twój przychód, aby inwestycja w pozycjonowanie czy inne działania marketingowe nie tylko się zwróciła, ale przyniosła realny zysk. Konieczne jest też określenie Twoich oczekiwań w horyzoncie najbliższych 12 miesięcy. Dlatego wspólnie odpowiemy sobie na pytanie, jaki wynik uznasz za sukces w perspektywie roku. A żeby go osiągnąć, oszacujemy, ile telefonów lub zapytań musisz otrzymać, aby te długoterminowe cele stały się rzeczywistością. Decydując się na współpracę z agencją KS, masz pewność, że zaplanujemy konkretne, spersonalizowane działania ukierunkowane bezpośrednio na osiągnięcie Twoich zamierzonych celów. Co więcej, określimy jasne, mierzalne wskaźniki, które na bieżąco będą pokazywały stopień realizacji zadań. Efekt końcowy? Masz pełną świadomość, po co inwestujesz każdą złotówkę w marketing. Widzisz czarno na białym, czy Twoja inwestycja się opłaca i przynosi oczekiwane rezultaty.